Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na tym kanale. A dziś pokażę wam coś, co na pewno wam się spodoba. Także siądźcie sobie, wychillujcie jak zawsze i oglądajcie mój film, w którym pokażę wam najgorsze kidy i ich bekowe zachowanie podczas gry w Stumble Guys. Mam nadzieję, że odcinki ze Stumble Guys wam się podobają i zostawicie tutaj łapkę w górę, żeby zobaczyć drugą część tego odcinka. Nie będę tutaj robił żadnego progu, bo to bez sensu. Po prostu jeżeli komuś podoba się ten film, no to zostawia łapkę w górę. A i oczywiście 1600 gemów może być twoje. Wystarczy tylko, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, a w komentarzu napisz komentarz po prostu dotyczący odcinka, by być branym pod uwagę. Koniecznym warunkiem jest także zaobserwowanie mojego Insta PrzemoPBG, do którego link macie podany oczywiście w opisie. To tam dowiesz się, czy gemy będą właśnie twoje, a może twoje, a może twoje, twoje. <laughs> Pamiętajcie, że razem lecimy po 670 tysięcy subów i jest to ogromna liczba. A jako specjal powrót waszego ulubionego Disco Przemka w nowej piosence Disco Polo. Ja już wiem, że nie możecie się tego doczekać, także jedziemy z tym śledziem. Dobry content to podstawa na YouTubie, pamiętajcie. Dlatego ten chłopak postanowił, że zostanie Stumble Guysowym terapeutą. W ogóle jak to brzmi, Stumble Guysowy terapeuta? Tragicznie.
Hi, you're in Stumble Guys. How may I help you today? So you're ready to play your first match? Well, I'm gonna help you.
W ogóle nie powiedziałem wam jednej bardzo ważnej rzeczy. Ten chłop wrzucił ten film i napisał, że jest to ASMR ze Stumble Guys. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest ASMR, to już czytam z Wikipedii. To jest zjawisko przyjemnego mrowienia w okolicach głowy, szyi i innych obszarach ludzkiego ciała. Zjawisko to może zostać wywołane poprzez wizualne, słuchowe, dotykowe i zapachowe bodźce zewnętrzne. Czyli w skrócie jego ćlamanie i mlaskanie miało być dla nas przyjemne. Ale zdradzę ci sekret, drogi autorze tego filmu. Nie było.
Rigged up the game. Rigged up the game.
No wątpię, że dla kogoś ćlamanie jest przyjemne w słuchaniu. No nie wierzę, że ktoś taki istnieje. Ale jeszcze nie zapominajmy najważniejszego. Ten film miał być terapią dla graczy Stumble Guys, ale nie wiem jak. To jest po prostu jedno wielkie XD. Bo niby jaka terapia? Co ten autor w ogóle miał na myśli? Jakie tam w ogóle styki w mózgu zostały przepalone, że powstał taki właśnie film? Tobie by się zdecydowanie przydała jakaś pomoc, bo chyba tam nie jest zbyt dobrze pod kopułką. No skoro wrzucasz takie filmy na YouTube, to zdecydowanie coś tam, coś tam nie gra. Jeżeli te dźwięki miały mnie uspokoić po przegranej grze w Stumble Guys, to zdecydowanie tego nie zrobiły, a wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej bym się wkurzył.
Stumble Guys okazuje się jednak, że jest także czymś w stylu Mam Talent. To ilu uzdolnionych muzycznie graczy ma Stumble Guys, to ja już nawet nie zliczę. Ale przed wami kolejny gagatek, który postanowił zostać raperem przez duże R.
I coś się wylosuje. Nie! To jest najgorsza mapa na świecie. Nie lubię jej. Ale w sumie dobra, może dziś będzie szczęśliwy dzień, kurde, jakiś szkielet.
Ta jego piosenka to jest po prostu jakieś losowe słowa generator. Tutaj na 100% nie było żadnego pisanego tekstu wcześniej. Na 100%. A on sam próbuje śpiewać, bo prawdziwym śpiewem tego nie nazwę, jakieś randomowe słowa.
A ja go nie lubię, a ja go nie lubię. Tutaj używam emotki, bo nie lubię takiego skina. Yo, ej. Yo, yo, ej.
Yo, ej, dobra, po dodaniu tych słów zwracam honor, zwracam honor. Jesteś prawdziwym raperem, bo powiedziałeś yo, ej, tak jak prawdziwy raper.
Możemy używać double jumpa, popatrzcie. Nie! Nie! Nie, nie, tak, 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 nie, jest, a! Tak, tak, nie, nie,
To w końcu nie, czy tak? Weź ty się zdecyduj.
nie! Gra nas denerwuje, uje, uje, o, o.
Ja mam tylko nadzieję, że ten filmik powstał dla beki. Ja mam nadzieję, że on zaraz tutaj wykrzyczy it's a prank, it's a prank, ja żartowałem tak naprawdę.
Przegramy. Uwierzcie mi, uwierzcie mi, no i widzicie, co się z nami dzieje.
No właśnie, co się z tobą dzieje? Dlaczego śpiewasz bez żadnego bitu, bez żadnego tekstu?
Mówiłem, że to jest głupia gra.
No patrzcie, wielki mistrz przegrał i od razu głupia gra. Jak do tego doszło? Nie wiem.
Zostawcie lajka i suba, zostawcie suba.
O, ale za ten fragment muszę zdecydowanie go pochwalić. Zostawcie lajka i suba pod tym filmem, jeżeli wam się spodobał, bo inaczej będziecie musieli słuchać zapętlonej przez 24 godziny tej piosenki. Ale słuchaj, drogi raperze, żeby nie było też, że jestem taki niemiły. To bicik, napisz tekst i wtedy będzie na pewno zdecydowanie lepiej. Pozdro, z farcikiem. Stumble Guys to prawdziwy styl życia i niektórym rzeczywiście przydałaby się przerwa od tej gry. Chociaż nie, niech jej nie robią, bo przynajmniej mamy złoto content do tych odcinków. Na przykład ten gracz zrobił opening ze Stumble Guys w prawdziwym życiu. Spytacie się, Przemek, ale jak to zakręcił kołem fortuny w realu? Hej, tutaj was zaskoczę. On sam prezentuje na sobie, jakiego skina właśnie wylosowaliśmy.
Ej, no i niestety słaba postać nam wypadła, no. Zdecydowanie jestem fanem skina tego z papierem toaletowym.
Wow.
Bo to przyjemne z pożytecznym, no wiecie, jakby mi się papier skończył, no to... A zresztą nieważne, nie będę już wam kończył tej historii, bo może teraz ktoś akurat je, także smacznego. A uwaga, od tego odcinka gramy o wysoką stawkę. Każda osoba, która wyśle mi nagrania do tej serii, nieważne czy swoje, czy znalezione w internecie, i ja użyję później tego nagrania w kolejnym odcinku, to zarobi 20 zł PSC, które może wydać na przykład na Stumble Guys. Wysyłajcie mi takie nagrania, tak jak mówiłem już na Insta, PrzemaPBG, link w opisie. Przeszukując internet można znaleźć prawdziwe perełki. Na przykład takich dwóch graczy, którzy pokazują nam rzeczy, które nie mają sensu w Stumble Guys.
Cosas que no tienen sentido en Stumble Guys.
Na razie to ja zastanawiam się, jaki sens ma ich filmik. Co oni w ogóle udają i jak to ma się do Stumble Guys. No jeden drugiego tam jakoś lekko szturchnął, a ten drugi już węża na podłodze udaje. Ja się pytam, jak to ma się do Stumble Guys. Proszę widzowie, oświećcie mnie, bo może to ja czegoś tutaj po prostu nie ogarniam. Też jest taka szansa. Co oni w ogóle mieli na myśli i co oni tutaj w ogóle pokazują? Piszcie w komentarzu, najciekawszy z nich będę wyróżniał serduszkiem, a wiem, że wyobraźnię i poczucie humoru to macie widzowie, oj macie, już nieraz się o tym przekonałem.
Pero no me grabes a mí.
W Stumble Guys nawet nie ma takich animacji. Nie możemy udawać węża na podłodze, no. No nie wiem, nie wiem jakie tutaj procesy myślowe zaszły, no chyba się już poddaję. I nie chcę wiedzieć, o co chodziło w tym filmie, ale przynajmniej pośmieliśmy się z czyjejś głupoty. A ty nie pozwól, żeby inni śmiali się z ciebie, że nie zostawiłeś jeszcze suba na tym kanale. Przypominam, że na 670 tysięcy to wy będziecie mogli pośmiać się ze mnie, bo wrzucam piosenkę Disco Polo, także warto zostawić tego suba. Tańczyć każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. Ja akurat zaliczam się do tej drugiej grupy, bo w tańce to ja zdecydowanie nie umiem, no chyba że te z Fortnite'a. Ale nie każdy ma dwie lewe nogi tak jak ja. Ten chłopak zatańczył do piosenki z menu Stumble Guys i ułożył swój własny układ taneczny. Podziwiajmy.
Nie zamierzam tutaj zbytnio oceniać tego tańca, bo nie jesteśmy w tańcu z gwiazdami, ale propsuję za zajawkę, no i widać, że naprawdę lubi tańczyć. Na dodatek nie boi się tego pokazywać w internecie. Ja na jego miejscu poszedłbym do jakiejś szkoły z tańcami, tam wygibańcami. Może on przynajmniej nauczy się tańczyć, bo dla niektórych to już chyba <laughs> za późno. A wy jak oceniacie ten taniec w skali od 1 do 10? Napiszcie to koniecznie w komentarzu. Mam nadzieję, że fajnie oglądało wam się ten odcinek i zostawiliście już suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemanko!